Jednego Boga mam, On zawsze przy mnie jest. Jednego Boga mam, ze mną jest, przy mnie jest. Jednego Boga mam, On zawsze przy mnie jest. Jednego Boga mam, ze mną jest, przy mnie jest. Jego miłość ogromna, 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 a moja taka mała, taka mała, taka mała. Jego miłość ogromna, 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 a moja taka mała, taka mała, taka mała. Szababaluha Jezu Akina, o, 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 o. Szababaluha Jezu Akina, o, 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 o.
Jezus centrum jest obrazk. On jest zawsze najważniejszy. Gdy On będzie w naszych sercach, to będziemy najpiękniejsi.
Pan Jezus zmartwychwstały zachował swoje rany. On przemieni w moc zwycięstwa wszystkie trudy, co Mu damy.
Różne domy są na świecie, różnie ludzie wyglądają. Najważniejsze jest to jednak, kiedy wszyscy się kochają.
Jest jedna dobra droga i jeden dobry kierunek. Biegniemy do Jezusa, by w nim znaleźć ratunek.
Od tego, co proste i takie zwyczajne, do Jezusa dziś biegniemy. To On sprawi, że dobrymi i świętymi się staniemy.
Jak chleb z winem w krew i ciało Pan przemienia w Eucharystii, tak przemienia w naszych sercach to, co jeszcze w nich nie błyszczy.
Jezus wszystkich nas posyła.
Energicznie, szybko, pewnie, bo misjonarz pełen łaski bez wytchnienia zawsze biegnie.
Jesteśmy posłani i świat na nas czeka.
Mamy nieść Bożą radość do każdego człowieka.
Wszyscy ludzie klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, król wstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, król wstępuje z nieba, Z nieba. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień. Zobaczy to każdy z nas. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień. Wielbi go, wielbi go cały świat. Wielbi go, wielbi go cały świat. Dzieci komunijne dzieciom misji.